Skonfrontowałam mojego byłego na jego poście na Facebooku. Mój syn skończył trzy lata w zeszłym maju. Jego tata zerwał ze mną, kiedy byłam w szóstym miesiącu ciąży i widział go dokładnie trzy razy w sumie. Pierwsza wizyta trwała czterdzieści siedem minut w Starbucksie, kiedy dziecko miało dwa miesiące. Druga była godzinę w moim mieszkaniu, kiedy miał osiem miesięcy. Trzecia była półtorej godziny w parku, kiedy miał prawie dwa lata. To trzy godziny i dwadzieścia cztery minuty z własnym dzieckiem w trzy lata. Nigdy nie płacił alimentów. Nigdy nie prosiłam, bo nie chciałam go w moim życiu. Dwa miesiące po tym, jak mnie zostawił, miał nową dziewczynę. Trzy miesiące później była w ciąży. Żal mi było dziecka. W zeszły wtorek mój przyjaciel Austin wysłał mi zrzut ekranu. Mój były opublikował szpitalne zdjęcie naszego syna z opisem, który sprawił, że chciałam wyrzucić telefon. Wszystkiego najlepszego na trzecie urodziny, Kay. Żałuję, że twoja mama nie przestanie nas dłużej rozdzielać. Żałuję, że nie możesz poznać swojego rodzeństwa, ale to się nie stanie. Mam nadzieję, że w przyszłości się spotkamy. Wiedz tylko, że jesteś moim światem. Kay było imię, które chciał. Nazwałam naszego syna inaczej. Nawet nie pamiętał właściwego imienia. Komentarze były pełne współczucia. Jego ciotka napisała: modlę się za ciebie. Jego mama napisała: Bóg wszystko widzi. Jego dziewczyna Ashley skomentowała trzy serduszka. Obcy ludzie nazywali mnie złą. Milczałam przez trzy lata. Kiedy ludzie pytali o jego tatę, mówiłam, jest zajęty. Kiedy mój syn pytał, mówiłam, może wkrótce. Chroniłam tego gościa bez powodu, a on był i kłamał, żeby wyglądać jak ofiara. Austin napisał, zignoruj to, nie jest tego wart. Nie mogłam. Otworzyłam zdjęcia i znalazłam zapisane zrzuty ekranu. Opublikowałam cztery w komentarzach bez wyjaśnienia. Styczeń. Mamy wizytę u lekarza w przyszłym tygodniu. Możesz przyjść, jeśli chcesz. Brak odpowiedzi. Marzec. Mogę przyprowadzić go w sobotę, jeśli chcesz. Brak odpowiedzi. Dwa tygodnie przed jego urodzinami. Chciałeś zrobić coś na jego urodziny? Brak odpowiedzi. Sierpień. Możesz wpaść kiedykolwiek. Po prostu daj znać. Opublikowałam je i wyłączyłam telefon. Następnego ranka miałam dziewiętnaście powiadomień. Jego kuzynka napisała, mówisz poważnie teraz? Jego mama napisała, zadzwoń do mnie natychmiast. Ludzie pytali, dlaczego skłamał. Ashley skomentowała, muszę z tobą porozmawiać. Potem to usunęła. Cztery godziny później byłam zablokowana. Potem wiadomość z nieznanego numeru. Jesteś psycho. Zrujnowałaś moje życie. Ashley ze mną zerwała. Moja rodzina jest wściekła. Wszyscy myślą, że jestem nieudacznikiem. Jesteś dupkiem. Wiedziałam, że to on. Odpisałam, jesteś nieudacznikiem. Widziałeś go trzy razy. Pokazałam wszystkim prawdę. Brak odpowiedzi. Austin zadzwonił tego wieczoru, mówiąc, że posunęłam się za daleko, że powinnam była napisać do niego prywatnie. Ale pisałam prywatnie przez trzy lata. Ignorował wszystko. Zależało mu tylko na tym, żeby publicznie dobrze wyglądać. Wspólna przyjaciółka powiedziała mi, że Ashley z nim zerwała, bo jest w ósmym miesiącu ciąży i zdała sobie sprawę, że on też porzuci jej dziecko. Jego mama go zjechała, bo latami wspierała jego kłamstwa, nie wiedząc o tym. Dwa dni później jego siostra skomentowała na moim Instagramie: przepraszam, że nie wiedzieliśmy. Powiedział nam, że nie pozwalasz mu widzieć syna. Uwierzyliśmy mu. Wysłała mi bezpośrednią wiadomość, pytając, czy nasz syn czegoś potrzebuje. Powiedziałam jej, że wszystko u nas w porządku, ale podziękowałam. Jego tata zadzwonił do mnie tydzień później. Przeprosił, mówiąc, że odetnij mojego byłego finansowo, dopóki nie zacznie zachowywać się jak rodzic. Najwyraźniej dawali mu pieniądze, wierząc, że płaci alimenty. Mój były próbował w zeszłym tygodniu napisać z innego numeru. Możemy porozmawiać o tym jak dorośli? Zablokowałam go. Nie ma o czym rozmawiać. Miał trzy lata, żeby być dorosłym. Ashley urodziła dziecko dwa tygodnie temu. Wiem tylko, bo Austin mi powiedział. Najwyraźniej mojego byłego nie było w szpitalu. Jakiś facet o imieniu Trevor był na wszystkich zdjęciach, które Ashley opublikowała.